Więc Haidt z takim pedagogiem Lukjanowem, George'em Lukjanowem, napisali właśnie taką książkę pod tytułem Rozpieszczony umysł, gdzie oni pokazują, że jakby cała rewolucja, która zmiażdżyła umysły, zaczyna się od odwrócenia trzech oczywistych prawd, które są trzema prawdami, na których jest oparta nasza cywilizacja. Tymczasem młody człowiek od kilkudziesięciu lat na Zachodzie, w Ameryce czy w krajach Europy Zachodniej, wychowany jest w odwróceniu tych.
Czyli?
Czyli pierwsza to jest, mówimy, co cię nie zabije, to cię wzmocni, czyli, nie wiem, per aspera ad astra, mówili starożytni.
Czyli wysiłek, praca, trening.
Tak jest. No pain, no gain. Musisz się wysilić.
Tak, tak.
Jak chcesz mieć sukcesy, jak chcesz coś, wszystko czasem musi boleć.
Musi boleć.
Otóż oni są uczeni, nic cię nie może boleć.
Komfort.
Komfort. Należy ci się. Należy ci się. Nie wolno, żeby cię ktokolwiek irytował, żeby cię ktokolwiek krytykował, żeby... To jest prawo człowieka podstawowe.
No przecież to teraz,
Nikt cię nie może zestresować.
Rafał, dodam to właśnie między innymi ta agresja wobec Charlie'ego Kirka polegała na tym, że przecież co mu zarzucano? Czy on jest, czy on źle do ciebie mówi? No nie. Czy on was obraża? Nie.
No ale on mnie denerwuje.
Jego obecność powoduje nasz dyskomfort. Ja czuję niepokój. Jak on przychodzi i mówi, że aborcja jest zła, to ja czuję niepokój. Jak on przychodzi i mówi, że są dwie płcie, to ja czuję niepokój. No to rozmawiaj z nim. Nie, to jest dyskomfort.
Mhm, tego dotykamy. No to jest... No ale to się stało dogmatem. To się stało dogmatem tej antycywilizacji właśnie, że co cię nie zabije, to ci zaszkodzi. No oni to formułują w tej książce.
Czyli to mówisz ten pierwszy. Ten.
To jest ten pierwszy. Drugi to jest zanegowanie takiej oczywistej prawdy, że nie wiem, czy w tej kolejności podaję co oni, bo drugie, może to był trzecie, ale że wszyscy wiemy, że granica między dobrem a złem przechodzi przez człowieka. Że w każdym z nas się toczy wojna między dobrem a złem. Każdy jest wystawiony na pokusy, każdy musi zło w sobie zwalczyć i ta granica nie przechodzi między ludźmi, tylko przez każdego człowieka jakby w te. A oni są uczeni, że tamci są źli, a my jesteśmy dobrzy. Prawda? Tamci są, więc mnożenie tych obelg, faszyści, wykluczających słów, populiści, prawda? Wszystko przypisywanie cech najgorszych przy jednoczesnym wybieleniu samego siebie. No to jest też absolutnie zniszczenie jakiegokolwiek kapitału społecznego, ponieważ ten kapitał społeczny musi zakładać, że musimy się doskonalić. No ale nie musimy się doskonalić, bo my jesteśmy dobrzy, a zło to są na przykład biali, mężczyźni, heteroseksualni. O, to już czyste zło.
A nie daj Boże chrześcijanie jeszcze.
A już zwłaszcza chrześcijanie. A więc my się nie musimy doskonalić, bo jesteśmy doskonali, a poza tym doskonalenie się, patrz, punkt pierwszy, wprawiłoby nas w dyskomfort.
A nie możemy mieć żadnego dyskomfortu, bo to nam się należy jak psu buda. Przyznam, że w tej chwili nie mogę sobie przypomnieć tego trzeciego punktu.
Ale jak